Cześć hodowcy, z tej strony Arek. Dzisiaj też nagrywam tu w sklepie, ale filmik dotyczący mojej hodowli wspólnych gołębników. E, wspólnych gołębników, do których przymierzałem się już od dłuższego czasu, e, ogólnie do gołębi pocztowych, bo jestem gdzieś tam bardziej znany w gołębiach ozdobnych, rasowych, dokładniej garłaczach pomorskich. Jednak gdzieś tam e, od, odkąd mam sklep i przebywałem z hodowcami, te gołębie pocztowe coraz bardziej się gdzieś tam przewijały w tych rozmowach i samemu, sam zacząłem się po prostu wkręcać. A z racji tego, że co chwilę gdzieś jestem w trasie, no to te, ta alternatywa, czyli te wspólne gołębniki, ee, no mówię, może być to coś ciekawego, więc w tym roku właśnie postanowiłem założyć hodowlę e, gołębi pocztowych. E, myślę, że po prostu poszedłem w fajne sztuki. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. W tym roku obstawiłem e, wspólny gołębnik Giewont. No i dzisiaj właśnie w tym filmie chciałem o tym opowiedzieć. Nie będzie to film typowo jakiś nie wiadomo jakich spektakularnych wynikach. Był to pierwszy rok, e, moje pierwsze loty w ogóle e, gołębiami pocztowymi na wspólnych gołębnikach i jakichkolwiek, jakiekolwiek w ogóle loty, bo nigdy nawet w oddziale nie lotowałem. Dlatego też to może być taki filmik przy, przydatny dla osób początkujących, początkujących hodowców, którzy e, może i nawet lotują w oddziałach, ale zastanawiają się, czy wejść w loty e, wspólnogołębnikowe. Także dzisiaj chciałem po prostu ten temat poruszyć. No więc tak, ja tak jak powiedziałem, obstawiłem wspólny gołębnik Giewont, e, spektakularnych wyników, czyli takich szpicowych może nie było, ale wyniki były. E, były na tyle, że co mi się fajnie też podoba i co mnie dalej wkręca, no to, że po prostu opłata za, tak naprawdę za drużynę mi się zwróciła, no bo gdzieś tam te wyniki jakieś były. pięćdziesiąty piąty z ekstrafinału, jeden z takich fajniejszych wyników mega ciężkiego ekstrafinału w ciężkich warunkach pogodowych, co jest, bardzo mnie cieszy ten wynik. Do tego pięćdziesiąty pierwszy z półfinału i jeśli dobrze kojarzę sto siedemdziesiąty dziewiąty w, tej, w tym klasiku z finału. Także te wyniki są, jestem z nich zadowolony, daje mi to jakiś obzar, obraz już hodowli. Mówię, no tylko ten gołębnik obstawiłem, ale już mi to coś mówi. No i na pewno, mówię, tak jak mówię, wkręciłem się. Na początku troszeczkę tam zastanawiałem się, jak to będzie wyglądać, bo to tak mówię, jakieś zapisy, nie zapisy, mówię, nie ma tak naprawdę nic trudnego. Dzwonicie też tak, nie wiem, czy tutaj w przypadku Giewontu do Janka Bocheńczaka, on wam wszystko wytłumaczy, czy to Janek, czy jego syn Kamil. Nie było z tym problemu, zadzwoniłem, co i jak zapytałem, wytłumaczyli. E, mają postawiony też cały system, e, więc jeśli wyślecie te gołębie, te gołębie w systemie też automatycznie widać. Fajny, mega wszystko przejrzyste, więc po prostu też, też taki mega plus e, tego wszystkiego.
E, Opłaty, no to jak tam w zależności od, od danego gołębnika różnią się, wiadomo, więc może jeśli ktoś by chciał wejść na start, może wybrać sobie inny wspólny gołębnik, wiadomo, mniejszy. No ja wybrałem Giewont ze względu na prestiż, e, obstawę, mm, nie tylko ilościową, bo to jeden z tak naprawdę największy w Polsce wspólny gołębnik, czyli najlepsze porównanie, no ale też gwiazdy tutaj wspólnogołębnikowe, czy to z Polski, czy z zagranicy. To dla mnie też było ważne, bo lubię się porównywać po prostu z lepszymi. Wtedy mam taki prawdziwy obraz, jak daleko jeszcze mam do tego celu mojego. No to jak się mówię, tak jak mówiłem, wkręciłem się, także gdzieś tam chciałbym z nimi rywalizować w przyszłości. I więc jest nawet plan na kolejny rok, żeby minimum obstawić trzy drużyny. Po drużynie na, na każdym z, z największych wspólnych gołębników, czyli Giewont, Krakus i Rogowo. Są to największe wspólne gołębniki w Polsce, ale nie wykluczam też, że może uda się obstawić inne wspólne gołębniki. Tam zastanawiam się między innymi, nie wiem, nad y, wspólnym gołębnikiem Mazury czy, czy Super Gołębiem. Na przykład, tak? Są jeszcze inne, ale no, no zobaczymy, zobaczymy co, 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 co tu wyjdzie. Na pewno te trzy bym chciał obstawić. Jeśli się uda, to mówię, to jeszcze może więcej obstawię. No rozpłód w tym roku też był dosyć taki, jest wszystko to, to, to na wariata było troszeczkę, bo gdzieś pierwszy, pierwsze gołębie przeleciały w grudniu, a ostatnie jeszcze w kwietniu, więc a przyjmowanie gołębi jest do dwudziestego piątego około maja, tak większość wspólnych gołębników gdzieś przyjmuje w tym, w tych rejonach czasowych, więc tak naprawdę no, <laughs> tak po dwóch parach udało mi się wysłać tylko te wspólne, te moje gołębie, plus wspomógł mnie też mój kolega, żeby uzupełnić tam y, drużynę i plus jeszcze miałem całą drużynę od mojego kolegi e, i tam też te gołąbki fajnie się pokazały. E, także tak to wygląda. No w tym roku, w sezonie dwadzieścia sześć te, e, chciałbym wystartować z gołębiami ze wszystkich moich e, gołębi, tutaj obstawić te wspólne gołębniki, e, e, ale myślę, że będzie mi to dane. Gołęb, gołębniki są przygotowane, teraz właśnie się zbroję. Dzisiaj między innymi też odebrałem fajnego gołębia z, z aukcji na Super Gołębiu, między innymi piątego asa od Solnera wylicytowałem z mega fajnym pochodzeniem. Mam tu między innymi gołębie też od Huberta Ośko, od Jarka Działaka, Karola Rybińskiego, między innymi tych hodowców Grzegorza Szczoczarza, czyli hodowców myślę znanych, bardzo znanych, osiągających super wyniki w lotach między innymi wspólnogołębnikowych. No także wystartuję gdzieś, tak planuję wystartować sobie gdzieś w lutym z lęgami, gdzieś tam może w połowie lutego, żeby gdzieś te dwa lęgi wyprowadzić. Będzie to jakaś pula gołębi, gdzieś osiem dziesięć par w rozpłodzie. Konk- tak jak mówię, konkretnych gołębi nie z przypadku. Nie chcę iść na razie na ilość, chcę iść po prostu na jakość, czyli te osiem dziesięć par pozwoli mi obstawić, myślę, spokojnie te trzy wspólne gołębniki, co wymieniłem.
A może i właśnie więcej, no zobaczymy. Także, także taki jestem pełen nadziei, no i tego właśnie tej, tej, tej takiej troszeczkę adrenalinka mi się tu załącza, już podczas lotów mi się załączyła, jak obserwowałem te przyloty, czy na, na kamerach live, czy, czy po prostu obserwując tabelę, tak jak wskakują gołębie, mówię, czy przyleciał, czy nie, mówię, no mega się wkręciłem. Jednak jest to troszeczkę większa zabawa niż w gołębiach ozdobnych. W gołębiach ozdobnych gdzieś tam ten pewien pułap się osiąga i no i potem wchodzą takie naprawdę jakieś niuanse, a w gołębiach pocztowych nawet jeśli już myślę, ktoś wejdzie na taki top, no za, to jednak musi się nadal, nadal mocno starać, żeby ten top utrzymać, ponieważ konkurencja nie śpi, każdy się zbroi, czy to samymi zakupem samych gołębi, czy, czy po prostu właśnie jakimś ogólnie zdobywaniem wiedzy z tego zakresu. A tutaj mimo, że wiadomo, dajemy te gołębie na komuś, żeby się opiekowali tymi gołębiami, to jednak tutaj, no jednak trzeba mieć jakiś, myślę, pomysł i tak, takie moje wnioski, e, przebywając i rozmawiając z tymi hodowcami, e, czołowymi hodowcami, no to jednak gdzieś każdy ma jakiś pomysł, nie każdy może też tych pomysłów jest pewien, więc może nie zawsze tam e, powiedzą, że a, taka ścieżka i taka mnie tu doprowadzi, bo oni też robią metodą prób i błędów pewne rzeczy, ale jakiś zamysł ogólnie w tym jest. I tym zamysłem, te zamysły w pewnym stopniu też chcę tu, tutaj wdrażam do, do, do swojej hodowli. Więc, no, czyli krótko mówiąc, wrażenia właśnie pozytywne. Najważniejsza, no, musicie zwracać uwagę na transparentność tych wspólnych gołębników. Jeśli wybieracie inny, no ja tu za Giewont myślę, że tu spokojnie, no nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń. Jeśli chodzi o płatności, wszystko w systemie widzę, wpłacam, widzę w systemie, jest wpłacone. Jeśli e, aktywuję gołębia na ekstra finał, wysyłam wniosek w tym systemie, nie, wszystko jest mega proste. Jeśli mam jakiś problem, dzwonię do Janka czy do Kamila e, i mi wszystko są w stanie wytłumaczyć, krótko, zwięźle, nie wiem, pół minuty, minuta rozmowy, wszystko już wiem. I to, to dla mnie było mega ważne. Widzę, że to jest po prostu proste, bo myślałem, że to może być bardziej jakieś tam złożone i nie wiadomo, co sobie tam wyobrażałem. Jest to po prostu prościzna. Eee, obstawiam te wspólne, te, te, te gołębie na tym gołębniku, no i czekać na efekty. I e, ja miałem, dałem, z, tak jak powiedziałem, po dwóch parach, czyli były moje tak naprawdę cztery gołębie, e, plus tam właśnie gołębie też kolegi w tych, tych, tych moich, powiedzmy, w sumie dwóch drużynach, e, ale w, mówię, w tych dru-, dwóch drużynach miałem swoich cztery gołębie. Wszystkie gołębie przetrwały treningi, czyli widzę, fajnie przeszły aklimatyzację. Eee, też gołębie, co ważne, i to Też zbierając te informacje ze wspólnych gołębników, rozmawiając z tymi właścicielami, no to hodowcy nie zawsze te gołębie dają e, zadbane albo odpowiednio przygotowane. Gołąb musi być przygotowany. Ja myślę, że takie dałem. Może rzeczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, było to na wariatach, były bardzo późne, młode, takie na już na styk tak naprawdę tego terminu przyjmowania. Eee, nawet sam nie wiedziałem, czy w ogóle jakiekolwiek uda mi się dać, no ale ja te gołębie przygotowałem, były, rodzice byli, byli, po prostu były, byli przygotowani, były przygoto- gołębie były przygotowane z rozpłodu do, do tego rozpłodu, fajnie wykarmili mi te młode, młode całe, były również zdrowe, cały czas te gołębie stare jak i młode są suplementowane. Dbam o profilaktykę, typ, w szczególności przeciwrzęsistkową, przeciwgrzybiczą. Uważam, że to jest bardzo ważne i często zaniedbywane przez hodowców. To pozwala też, żeby tym gołębiom po prostu wyrosnąć i nabrać tej odpowiedniej masy mięśniowej. No i to, to, to myślę, że to pozwoliło właśnie, żeby te gołębie przeszły treningi, dopiero zaczęły gdzieś tam, wiadomo się, tak, zaczęły się konkretne już loty, zaczęły się gdzieś tam gubić, no zaczęły przechodzić tą selekcję. Co mi się właśnie mega podoba, dla mnie jest ważnym, to jedni wolą bardziej te gołębniki, gdzie są te sprinterskie loty. Mi się mega podobało, że finał i ekstrafinał na Giewoncie były bardzo ciężkie i właśnie o to chodzi, że były ciężkie pod tym względem takim kondycyjnym, wytrzymałościowym. Eee, myślę nawet pod względem takiej inteligencji na gołębia. Taka selekcja tutaj też była, bo finał był w trzydziestostopniowym upale, z północy na południe praktycznie, powiedzmy tak upraszczając, eee, z wiatrem sześćdziesiąt na godzinę w dziób. Eee, gdzieś tam, nie wiem, całe, całe mnóstwo oddziałów miało w tym czasie też loty. No i te gołębie wiem, że są przeselekcjonowane. Ja miałem po finale właśnie z tych moich czterech dwa, co mnie bardzo cieszy. I na ekstrafinał również dałem dwa. No i tutaj po ekstrafinale wrócił mi ten jeden, a ten drugi niestety się zgubił. Rzeczywiście nie, nie dał rady tutaj. Ekstrafinał był na pięćset pięćdziesiąt kilometrów, czyli tam czterdzieści kilometrów gdzieś dłuższy niż finał. W poniedziałek, ale w bardzo ciężkich warunkach pogodowych. Tutaj, tak jak Janek też na jednym z filmów, tutaj zresztą niedawno oglądałem, chyba z dwa dni temu, e, mówił, że no po prostu warunki pogodowe, no już późna pora, no ciężko było im też tutaj przeprowadzić ten lot, ten lot ekstra finałowy e, z racji właśnie na tą pogodę i zmieniające się warunki co chwilę, że nieraz gdzieś tam wydawało się, że ta pogoda będzie fajna, jednak się zaraz okazywało, że jednak ta pogoda znowu gdzieś tam się psuła, albo po prostu na w punkcie wypuszczenia, tak jak zresztą sam obserwowałem, była fajna pogoda, a po drodze na przykład już gdzieś tam te deszcze i tak dalej, więc tutaj myślę, że też gdzieś tam mogło mieć wpływ. E, Na, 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 na to, na też ilość przy, przylotów tych gołębi. No ale co też taką fajną rzeczą dla mnie jest i takim dużym atutem, że do, było przyjętych gdzieś tam cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt siedem gołębi. Do finału szło dwa tysiące trzysta dziewięć. Z moich czterech u mnie uchowanych, mówię typowo u mnie uchowanych gołębi, dwa po finale, no jeden jeszcze po ekstra finale. No jestem mega zadowolony i gdzieś te nagrody wpłynęły, no to, to już mam taki jakiś już obraz jakiś tych dwóch par, przynajmniej tych u mnie mam. W przyszłym roku będę miał obraz całego, myślę, mojego stada, jak obstawię tych, te przynajmniej te trzy, cztery wspólne gołębniki, no to już będę miał bardziej ten obraz tych gołębi. Tym bardziej mi na, też na tym zależy, no bo mówię, gdzieś tam te, trochę inwestycji poczyniłem, konkretne gołębie się pościągało od konkretnych hodowców, no i fajnie by było, żeby też chociaż, już nie mówię tam jakieś te szpicowe, no bo to już troszeczkę wiadomo, tam pierwszy z finału, drugi z finału, no fajnie być na tym podium, no ale gdzieś tam, jakby tam w tych dziesiątce, gdzieś się coś tam w tej setce ogólnie zawsze być, to już jest w ogóle petarda moim zdaniem, bo to już, bo to już jednak na takie właśnie, na takich wspólnych gołębnikach jak mamy cztery, cztery i pół, prawie że pięć tysięcy gołębi, no to to jest mega wynik. Tutaj też poruszyłem kwestię tych przyjmowania gołębi i mówiłem tutaj o zdrowiu ich, że to jest bardzo ważne. Wiadomo, to jest jedna z najważniejszych kwestii, czyli ich zdrowie. Gołąb musi być mega zdrowy. Tam nie ma czegoś takiego, nie ma miejsca na to, żeby gołąb był po prostu jakiś, nie wiem, coś z okiem miał, że mu coś mamy, o, widzimy, że mu zaczyna łzawić, nie wiem, czy kicha, czy cokolwiek. Nie, taki gołąb się wtedy, po moim, moim zdaniem i z rozmów tutaj z hodowcami, po prostu taki gołąb się nie nadaje. Ja takiego gołębia po prostu nie, nie zamierzam nawet dawać. Nie miałem takiego, nie miałem na szczęście takiego dylematu. Wszystkie fajne gołębie mi się chowały, no ale w przyszłości, jeśli by mnie coś takiego spotkało, no po prostu będę, to na pewno będzie pierwszy taki dla mnie etap selekcji. No gołębie, które też wiadomo dajemy na wspólne gołębniki, no też różnią się troszeczkę od tych gołębi wspólnogołębnikowych, od gołębi oddziałowych. Z, ja tutaj teraz tak jak dokonuję zakupów w, przez cały tak naprawdę ten rok, te osiem dziesięć par, tak powiedziałem, jakościowych, czyli i obserwuję po prostu aukcje. Aukcje zacho- na zachodzie, czy to na Pipie, czy na E P A, na portalu E P A, czy na polskich portalach aukcyjnych. Co leci, obserwuję dokładnie rodowody, jakie gołębie się sprawdzają, z jakim pochodzeniem, patrzę na zdjęcia. Nie zawsze, jeśli jest, są zdjęcia, to nieraz są też filmiki, nie zawsze, no ale czasami są, to wtedy patrzę na filmiki i przyglądam się budowie też tego gołębia. Mam jakieś tam swoje kryteria, na razie też nie chcę się wymądrzać, bo to są moje początki, więc ja nie chcę z siebie robić jakiegoś mistrza. Ja mówię tutaj o spostrzeżeniach, które wnioskuję z, z tutaj rozmów z hodowcami, z moich obserwacji, ja po prostu wdrażam. Na razie takim, takim ja torem będę szedł po prostu i idę. Czyli też te pochodzenie tych gołębi jest dla mnie bardzo ważne.
Jeśli gołąb, uważam, przeszedł w ogóle loty na wspólnym gołębniku, jak i na przykład tak jak w Polsce i mówimy tutaj na przykład w przypadku Giewontu, jest to, uważam, nawet jeśli nie robił żadnej szpicy, był tam gdzieś w tyle, to dla mnie taki gołąb, yy, w szczególności myślę, że dla początkującego, początkującego yy, tutaj uczestnika powinien stanowić dużą wartość z tego względu, że ten gołąb przeszedł yy, selekcję pod względem odporności. Tam są gołębie dawane z, z całej Europy i spoza niej, nawet z Ameryki. Pod względem wytrzymałościowym, ciężkie loty, tak jak mówiłem, finał, ekstra finał, no to już w ogóle torpeda. No i pod względem orientacji, no te gołębie też również walczyły z gołębiami, miały styczność tutaj z, z lotami oddziałowymi, więc te gołębie też musiały myśleć nie, i miały ścinki różnego rodzaju. Także tu, to, to, to są takie te najważniejsze aspekty. Też taką ostatnią kwestią, którą chciałbym też jeszcze tu po, tutaj poruszyć, czyli jakie bym chciał tutaj wprowadzić y, zmiany w stosunku, co, co ten sezon mi dał, jakie wnioski, jakie w związku z tym też zmiany po, po, poczyniam, bo w niektórych kwestiach się po prostu upewniłem, ale w pewnych kwestiach troszeczkę rzeczywiście widzę, że miałem błędne wyobrażenie, błędne założenia. E, otóż część rozpłodu już wyjechała. <laughs> Myślałem, miałem jakąś tam ideę w swojej głowie, że jakiś pomysł, znaczy się, że będą, będę tak je łączył i parował jakieś tam swoimi rzeczywiście sposobami. No niestety widzę, że to się nie sprawdza po obserwacji też u innych po prostu na hodowców. Oni zresztą też się, niektórzy z tych hodowców już chwalili właśnie na filmach, że, że właśnie u nich te połączenia, co ja chciałem też sprawdzić, no po prostu się nie sprawdziły, więc ten, ten rozpłód już jest ograniczony i w to miejsce wjechały typowo gołębie ze wspólnych gołębników. Eee, to, tak, to jest jedna z takich ważniejszych rzeczy, którą właśnie zmieniłem. Tutaj wyjechały gołębie właśnie bardziej takie oddziałowe, żeby te, te sprintery. Ja uważam, że po prostu, bo tak mi się wydaje, że na tych większych wspólnych gołębnikach najważniejsze to są takie gołębie średnio i dalekodystansowe i takie właśnie staram się selekcjonować pod względem zakupów. Eee, także tu z tak, z takich zmian. Czy jeszcze tu jakieś zmiany by, bym wprowadził? No myślę, że muszę zmiany przypilnować, mimo że gołębie miałem, tak jak mówiłem, mega zdrowe, mega zdrowe dawałem, nie mam żadnych zastrzeżeń co do zdrowotności gołębi, które dałem, to muszę troszeczkę na pewno też tam, dawałem też gołębie zaszczepione, od razu też mówię. Muszę to bardziej czasowo teraz wymierzyć sobie to wszystko. Po prostu w tym roku, tak jak mówiłem, ja od grudnia do kwietnia kompletowałem ten rozpłód, to tutaj jeszcze firma, która mi robiła boksy rozpłodowe, miała mega opóźnienie, niestety wyszły tam pewne też nieporozumienia i e, przez co tak naprawdę ja straciłem na lęgach, pierwszy lęk, tak na, przez to były te opóźnienia też w tych lęgach, e, no, No, dużo, dużo by tu gadać, ale w tym roku po prostu już tego nie będzie, myślę, problemu, więc po prostu te gdzieś tam, nie wiem, koło czternastego, dwudziestego lutego myślę, że sobie gdzieś tam zacznę sparować te gołębie i spokojnie sobie będę, będę te lęgi prowadził. I to jest taka kwestia właśnie, no co zmienię, no, no nie, w tym roku nie miałem na to wpływu, ja stricte, bo tak, tak jak mówiłem, problemy między innymi z boksami, z kompletacją jeszcze tego, tego rozpłodu, nie, każde gołębie chciałem się ze sobą od razu też tutaj sparzyć, więc wiadomo, te przesunięcia, jedna para w tym terminie zniosła, druga w tym, więc u mnie takie były początkowo te problemy. W przyszłym sezonie dwadzieścia sześć myślę, że będą te, te po prostu te rzeczy wyeliminowane. Więc drodzy hodowcy, jeszcze raz podkreślam, e, mimo że tak jak mówiłem, ja e, zaczynam z gołębiami pocztowymi, e, ale będąc, prowadząc sklep trzy lata, interesy, ale będąc hodowcą od wielu lat, jedny z najcięższych ras w, w Polsce, jedno z najcięższych ras ogólnie, ogólnie ras nawet na świecie. Ja bardzo przywiązuję uwagę do zdrowotności. O zdrowotności, drodzy hodowcy, często z-, zapominacie tak naprawdę. Musicie o tym pamiętać. To jest bardzo ważne. Jeśli będzie gołąb zdrowy, to mamy już ten fundament. Jeśli ten fundament będzie lichy, to my nic na tym nie zbudujemy. Jeśli będzie dobry, może się uda coś zbudować. Niekoniecznie, ale może. Więc to jest pierwsza rzecz, która powin-, powinniśmy zwracać uwagę u gołębi. E, dajemy zdrowe gołębie, wtedy w ogóle możemy myśleć o czymś dalej. E, kwestią jeszcze taką właśnie uwagi tutaj mojej, tak jak ja też powiedziałem, dawałem na ostatni czas termin możliwy przyjmowania praktycznie tych gołębi, takie mega, mega późne. No też nie wiem, moje takie, takie moje już takie przemyślenie prywatne, czy nie warto było właśnie troszeczkę wcześniej je dawać, bo z tego względu tak, jak już są gołębie wcześniej przyjmowane, tam już chyba w marcu są przyjmowane pierwsze gołębie. Te gołębie już są, wiadomo, jeśli one są w marcu tam dane, one są przyzwyczajone, one wiedzą kiedy, jakie mamy karmienie i tak dalej, gdzie jest karmnik, one są też wyrośnięte. I ja daję mega późne gołębie, no i teraz tak, one muszą się dopchać do tego jedzenia, tak? Mimo że mamy dużo tych karmików, no ale wiadomo, gdzieś ta rywalizacja jest, że tam je przepędzi ten starszy, bardziej doświadczony i silniejszy gołąb. To też myślę, że trzeba wziąć pod uwagę i właśnie dlatego mi na tym zależy, żeby te lęgi w tym roku zacząć w tym terminie, o którym mówiłem. Eee, nie za wcześnie, bo to też widzę, że nie ma sensu, patrząc po innych hodowcach, jak tutaj zresztą oni nagrywają też między innymi te filmy, tutaj Hubert Ośko właśnie nawet, nawet o tym mówił, że nie ma to sensu, po prostu ten luty myślę, że po prostu będzie najbardziej optymalny i ja dlatego też staram, chcę iść tą drogą, żeby te gołębie właśnie tak idealnie wypośrodkować, nie za wcześnie, nie za późno, żeby one miały szansę na dobrą po prostu aklimatyzację na tym gołębniku. No myślę, że już wszystko chyba poruszyłem. Jeśli, drodzy hodowcy, macie jakieś pytania, jak tam zacząć w ogóle na tych wspólnych gołębnikach, może coś tam chcecie dopytać, to ja chętnie zawsze udzielę tych informacji. No na pewno pod względem zdrowotnym to na pewno udzielę obszernych tutaj porad. Jeśli chodzi o wspólne gołębniki, to da, może jakieś pytania, może jakieś osoby, które chcą zacząć z tym, to kierujcie w komentarzach, odzywajcie się, chętnie pomogę, doradzę, żeby, żeby gdzieś tam zarażać dalej tym i żeby dalej wkręcać tych ludzi. Także drodzy hodowcy, dobry lot.